Okej, tak więc przyszliście na nasz serwer Towny i nie wiecie, o co chodzi. Widzicie, frakcje są zajebiste, Towny jest do dupy. Powiem wam, wy jesteście do dupy, nie wiecie nic zarówno o frakcjach, jak i o tym pluginie. Oba pluginy są zajebiste, z tym, że dla serwerów RPG Towny jest o wiele lepszym wyborem. A teraz pokażę wam dlaczego. Dlaczego? Dlatego, że Factions to jest po prostu wojny, napierdzielanie się stworzonych frakcji, których jest miliard, każdy już to wszystko opracował, chodzi z TNT, rzuca kurde creeperami w mury, różne pierdoły. Jeśli chodzi o Towny, jest to plugin bardziej zorganizowany, można powiedzieć. Działania wojenne są o wiele ciekawsze, wymagają o wiele, wiele, wiele więcej strategii, no i aktywności graczy. Ale przede wszystkim nie zakładamy fakcji gdzieś w skale, dziury lub pod ziemią albo w powietrzu, tylko zakładamy miasta i tak powinno pozostać. To mają być miasta, a nie jakieś zaułki, więc zakładamy pierwsze miasto. Pierwsza rzecz, wchodzimy na nasz serwer, nie mamy nic, jednak na początek dostajemy Kit Starter, a w Kit Starterze jest 50 emeraldów, które zamieniamy na pieniądze. Zamieniamy emeraldy na pieniądze, 100 dolarów za jednego emeralda, więc mamy 5000. Mając 5000, możemy sobie znaleźć na przykład kawałek poletka taki jak tutaj, o ładny kawałek pola, i wpisujemy komendę town new nazwa, czyli na przykład w tym wypadku Erato dla przykładu. I w tym miejscu, w tym kwadracie tutaj, który widzimy na mapce, w tym kwadracie, na którym teraz chodzę, zostało stworzone miasto Erato. Miasto Erato zaczyna się, jak widzimy, możemy to opanować.
Ten kwadrat, który zaznaczyłem na czerwono, to jest właśnie główny klocek naszego miasta. W nim znajduje się nasze centrum i musimy je chronić, ponieważ do tego właśnie będzie dążyć wroga armia, żeby przejąć nam właśnie ten klocek, ponieważ ten klocek zniszczy nam całe miasto. Wtedy będą w stanie je splądrować. Podstawowe komendy w tym pluginie dla nas, jako mieszkańców bądź burmistrzów, to komenda resident, pokazująca wszystkie dane na temat naszej osoby, i komenda town, pokazująca wszystkie dane na temat naszego miasta, czyli Erato Settlement. Te wszystkie nazwy będą po polsku, lecz na razie są jeszcze po angielsku. Ustanawiamy podatek, wpisując komendę town set taxes 15. W takim wypadku town, każdy mieszkaniec będzie płacił 15 dolarów, a my będziemy musieli płacić za niego tylko 10, zyskując 5 dolarów od mieszkańca dziennie. Pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić przed zajęciem terenu, to wpłacenie pieniędzy na konto naszego miasta, używając komendy town deposit na przykład 10 tysięcy. W tej chwili nasze miasto posiada 10 tysięcy w banku, które widać tutaj, i możemy iść i zaklejmować ten obszar town claim. W tej chwili, jeśli wpiszemy towny map, widzimy, że stoimy na polu, które jest na żółto H, a na południe tego pola jest plus, czyli część naszego miasta. Wychodząc poza te tereny, pojawi nam się, że znajdujemy się w dziczy. Dzicz PvP, Erato Settlement PvP. Jest szybsza metoda, żeby to zajmować, jednak wymaga ona ogarnięcia tego, że trzeba ją również wyłączyć po użyciu. Czyli komenda resident toggle town claim. Teraz przechodząc, będziemy zajmować wszystkie tereny, po których będziemy chodzić. Więc zajmujemy tereny dookoła naszego miasta. I po użyciu tej komendy wpisujemy ją ponownie, żeby wyłączyć tą komendę. Już teraz nie będziemy zajmować nowych terenów, wychodząc poza nasze miasto. Żeby móc widzieć nasze tereny o wiele łatwiej, możemy sobie wpisać komendę resident toggle plot border i w tej chwili, przechodząc poza granicę naszej działki, pojawi nam się taki dymek oznaczający, gdzie jesteśmy. Chcemy teraz zaznaczyć sobie granicę naszego miasta, więc widzimy, że nasza granica zaczyna się tu. Dla pewności sprawdzę. Tak, więc tu się zaczyna nasze miasto, bo zajęliśmy wszystkie klocki dookoła tego czerwonego, a kończy się tutaj.
Więc teraz zaznaczę to dla Was. Wszystko to, co jest na niebiesko, plus woda, ta woda również i ten piasek też, to jest teraz teren naszego miasta, na którym możemy budować. Jako burmistrz prawdopodobnie zbudowalibyśmy sobie tutaj fortecę, taką, żeby nikt się nie mógł dostać, z jakimiś tam drzwiami oczywiście, lecz resztę terenów możemy zagospodarować. Na przykład możemy zbudować sobie tutaj wejście z jakimiś tam drzwiczkami, a tutaj zbudować drogę. Następnie możemy udostępnić tereny na bok w tą stronę od tej drogi i w drugą stronę tak samo. Możemy to wszystko udostępnić. Możemy to udostępnić naszym mieszkańcom, wystawiając te obszary na sprzedaż. Także chcemy ustawić w tym miejscu działkę na sprzedaż dla innych graczy, ponieważ musimy pamiętać, że domyślnie tylko my jako burmistrz możemy budować na naszym mieście, czyli tylko my i nasi pomocnicy możemy budować w tych niebieskich obszarach lub czerwonym, ale chcemy zrobić tak, żeby ktoś mógł sobie kupić tą działkę i na niej budować. Żeby to móc zrobić, musimy najpierw ustanowić cenę, za jaką ta działka ma być sprzedana, czyli wpisujemy town set plot price 1000. W tej chwili każda działka w naszym mieście będzie kosztować 1000. Tutaj wystąpił nam pewien problem, mianowicie nie mamy wystarczającej liczby dostępnych pól do zajęcia, ponieważ jak wpiszemy town, widzimy, że możemy zająć tylko 8 pól, mając tylko mnie w tej wiosce, w tym mieście. Tylko ja, będąc tutaj, mogę zająć 8 pól, nie więcej, więc musielibyśmy przyjąć więcej osób, żeby zająć więcej. Jednak mogę zrobić tak, że możemy więc użyć komendy towny, mogę ja użyć komendy towny admin give bonus rato 10 i teraz Rato ma bonusowych klocków 10. Jeśli nie jesteś adminem, możesz po prostu przyjąć nowych mieszkańców do swojego miasta i wtedy oni będą dodawać tobie 10 pól za każdego mieszkańca, którego masz w wiosce. W tej chwili jest 8, ponieważ są stare ustawienia.
Więc chcemy ustawić te dwie wioski na sprzedaż. Mamy już ustawioną cenę, więc wpisujemy tylko plot FS. FS to jest skrót od for sale, czyli na sprzedaż. I tutaj również wpisujemy plot FS. I teraz jeśli wyjdziemy poza miasto, patrzymy się na południe, wpisujemy Towny Map i wyświetla nam się, że mamy dwa znaki dolara, które oznaczają te dwie działki, które są tutaj, które są na sprzedaż. Tak więc, jeśli ktoś teraz jest mieszkańcem i chce sobie kupić taki kawałek ziemi od nas, wpisuje plot claim. I z naszego konta znika 1000 dolarów, pojawia się ono na koncie miasta. Jak widzicie, jest 1800, to są 10 800. Ale właśnie tak może to wyglądać i ktoś teraz może sobie chcieć zbudować tutaj, nie wiem, jakiś tam murek, o mureczek. Ktoś sobie może chcieć zrobić tutaj też murek, więc będzie... A my możemy sobie tutaj chcieć, nie wiem, zasadzić jakieś kwiatki czy coś. Tak więc zróbmy to set cobble. To możemy zrobić trochę szerzej. Ups. Więc to będzie troszkę szersze. W ten sposób. A tu możemy zrobić trawę. Mamy trawkę. Możemy teraz wpisać sobie tak. I mamy parę drzewek. Nie są zbyt piękne, no ale są, prawda? I oto jest nasze miasto. Taki mały kawałeczek miasta. I możemy teraz claimować dalej, zajmując kolejne tereny i zajmując kolejne działki. Oczywiście nie musi to być taka mała działka, możecie zrobić większe pole takich działek na sprzedaż i też możecie sobie kupić 4 naraz i budować od razu na 4 większy jakiś zamek czy coś. Oczywiście nie musicie zostawiać swojego głównego centrum jako jeden klocek taki, tylko domyślnie ja bym przynajmniej w swoim mieście zrobił tak, że te wszystkie dookoła to jest ratusz, czyli nie wystawiam go na sprzedaż, a buduję tutaj wielką, wielką jakąś strukturę, budowlę ochronną, żeby nikt się nie włamał do naszego ratusza, gdzie możemy również trzymać nasze itemy na przykład w przypadku wojny. Także to są właściwie podstawy. Teraz jeśli już mamy ustawione podatki, aha, jest jeszcze jeden typ podatków, także mamy na przykład u siebie parę mieszkańców i wiemy, że na przykład ten koleś ma 10 tych działek, inny ma też tam 5 czy ileś, ale chcemy, żeby oni płacili większy podatek, ponieważ w ten sposób możemy nazbierać na przykład lepsze uzbrojenie lub jakieś inne materiały dla reszty mieszkańców, więc wpisujemy komendę town set plot tax 100. I w tej chwili każdy, kto ma działkę, będzie płacił 100 za tą działkę. Teraz wypadałoby zaprosić paru mieszkańców do naszego miasta, używając komendy town add. Jak widzicie, dodajemy do miasta używając komendy town add lub town usuwamy używając komendy town kick. To są dwie komendy dla burmistrzów, które powinni oni używać. Pamiętajmy również, że wpłacając do banku jako mieszkaniec, tylko burmistrz może z tego banku pieniądze wyciągać. My możemy jedynie wpłacać. W pluginie Towny jest dostępna dla graczy bardzo, bardzo dokładna pomoc, dokładnie opisana. Będzie ona w języku polskim, w tej chwili jeszcze nie jest. Potrzebne do tego nam są dwie komendy. Poza oczywiście komendą town, która wyświetla nam informacje o mieście, i komendą resident, która wyświetla nam informacje o nas, jest komenda towny, która wyświetla nam, jeśli dodamy do tego jeszcze pytajnik, to wyświetli nam to w fajnej liście. Wyświetla nam komendy, czyli na przykład towny map, towny prices. Towny prices to jest dobra komenda. Pokazuje ona, ile co kosztuje w naszym mieście, czyli nowe miasto kosztuje 250 dolarów, będzie to 2500. Nowy kraj kosztuje 1000, będzie to 10 tysięcy. Utrzymanie miasta na mieszkańca kosztuje 10 dolarów, a kraj, każde miasto w kraju kosztuje 100 dolarów utrzymania. W tym obszarze po wpisaniu komendy town prices, sorry, towny prices, widzimy koszty. Koszta są, najpierw to są ceny, które wpłacane są na serwer, czyli koszt nowego miasta, nowego kraju i utrzymanie nowego miasta i kraju, a następnie są to podatki i ceny ustawione przez burmistrza, czyli na przykład 1000 za każdy chunk i 15 podatku od każdego gracza i 100 podatku codziennie od każdego gracza za posiadane własności ziemskie. Następnie, jeśli piszemy Towny pytajnik, mamy na przykład Towny Top, Towny Time. To są wszystkie przydatne komendy, na przykład Towny Top pokazuje nam najlepsze miasta na serwerze. Pod względem na przykład, jeśli piszemy resident, no to pod względem mieszkańców, lub pod względem land, czyli ziem. Piszemy sobie land i wychodzi nam, że najlepsi są Welker, czyli mają 60 chunków. Jeśli piszemy sobie Towny Towny time, to wyskoczy nam ile do następnego dnia, czyli następny podatek zostanie zebrany za 18 godzin i 15 minut. I to są godziny i minuty prawdziwego czasu. Podatki są zbierane codziennie prawdziwego czasu. Reszta komend na razie nas nie interesuje. Tutaj możemy dodawać i odrzucać znajomych. Co to oznacza? Na przykład jeśli kupię sobie tą działkę, to teraz tylko burmistrz i ja możemy budować w tym miejscu. Lecz jeśli ja sobie dodam teraz resident friend add i wpiszę czyjś nick, to on dostanie zapytanie, że ja chcę go dodać i jeśli zaakceptuje, to on będzie mógł razem ze mną budować na tej działce. W ten sposób dodajemy. W podobny sposób usuwamy, wpisując po prostu resident friend remove nick, prawda? Następną komendą, która nas interesuje jako burmistrzów, jest komenda town mayor pytajnik. Pokazuje ona nam wszystkie komendy dla burmistrzów, czyli town withdraw, co pozwala nam wypłacić pieniądze, na przykład 100 dolarów z banku miastowego, town claim, town unclaim, czyli zajmowanie i usuwanie terenów z naszego miasta, dodawanie nowych graczy, no i kupowanie dodatkowych pól, jeśli są takie dostępne. Town toggle to jest dla zaawansowanych graczy, lepiej tego nie używajcie. I town rank to jest dodawanie rang, czyli możemy użyć komendy town rank add, nazwa mieszkańca, na przykład powiedzmy Loose Cannon, i ranga zastępca. To w tej chwili nie wyjdzie, ponieważ no, rangi nie są jeszcze zdefiniowane, ale będą dostępne rangi właśnie zastępca, budowniczy i mogę jeszcze dodać parę innych, jeśli macie jakieś pomysły, to proszę pisać. To by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o ten plugin i jego podstawowe informacje oczywiście. Polecam Wam, przynajmniej na chwilę obecną nie będę udostępniał wojen, więc wasze miasta nie mogą zostać zaatakowane. Więc polecam Wam wybierać na wasze miasta właśnie takie płaskie tereny, gdzie możecie sobie ładne miasto zbudować z waszymi znajomymi. To nie jest factions, tutaj nie musicie budować jakichś dziur pod ziemią lub w powietrzu, żeby się chronić przed innymi. Waszą ochroną w wojnach jesteście wy sami, a nie to, co zbudowaliście, ponieważ Bardzo łatwo będzie się innym dostać do waszego miasta, choćby nie wiem gdzie było. A obroną przed tym jesteście wy sami, ponieważ liczy się to, ile, jeśli wasz wróg chce przejąć to miasto, to on będzie musiał się dostać do tego czerwonego klocka. Jednak nie chodzi o samo stanie w tym klocku. On musi przejąć wszystkie klocki, które są prowadzące do tego klocka, czyli on musi przejąć na przykład ten klocek tutaj, żeby się do niego zbliżyć. I on musi stanąć w tym klocku i stać tutaj przez 60 sekund bez wychodzenia, żeby je przejąć. W tym czasie wy możecie go atakować, bić, cokolwiek. On może się oczywiście bronić, ale tak jak mówię, to jest wasza obrona, im więcej was jest, tym łatwiej. Jeśli on go przejmie, to wtedy dopiero zbliża się do środka i tutaj możecie zastosować zasady z factions, czyli budowanie bardzo dobrych, wysokich murów i grubych, tak żeby nie dało się w ogóle wejść nawet na ten klocek. A resztę klocków bronicie sami własnymi siłami, prawda? Więc na przykład jeśli już macie jakiś kawałek miasta zbudowany, możecie wtedy dopiero pomyśleć o tym, żeby zbudować dookoła niego mury, ale tak jak mówię, to nie ma zbyt wielkiego znaczenia, ponieważ ktoś zawsze może zbudować większy mur, przelecieć tutaj ender perłą, cokolwiek, a budowanie jakichś, nie wiem, slumsów pod ziemią lub w powietrzu jest dla mnie trochę głupie. Pamiętajcie również o tym, że jeśli wasze miasto dobrze prosperuje i macie dużo pieniędzy, bardzo łatwo możecie chronić się przed wojną, wpisując, no nie wpisując komendę, ale każde miasto może być miastem, że tak powiem, kupieckim, czyli zamiast walczyć, możecie płacić za ochronę. Czyli albo możecie wstąpić do kraju, który jest wojowniczy i wtedy oni będą was chronić, a wy będziecie na przykład im płacić jakiś tam podatek, albo możecie płacić w ogóle <coughs> cenę za to, żeby być wykluczonymi z wojny. Jeśli chcecie sobie budować tylko miasto i budować to dla przyjemności, bardzo łatwo możecie to robić, pozostając tylko i wyłącznie miastem. Będziecie wtedy tak zwanym państwem miastem, chociaż nie będziecie mieli żadnych praw jako państwo, ale nikt was nie będzie mógł wtedy zaatakować, ponieważ miasta są wyciągnięte, nie można się z miastami bić podczas wojny. Można się bić tylko z krajami i miastami, które w tych krajach są członkami. Więc dopiero jeśli jesteście gotowi na wojnę, przyjmijcie zaproszenie od kogoś do państwa i zapewnijcie sobie ochronę, prawda? Czyli to nie może być byle jakie państwo, tylko to musi być państwo, które jest w stanie was chronić. Ktoś, kto gra, ktoś, kto jest dobry i ktoś, kto wam zapewni tą ochronę. Wtedy Ktoś inny, jeśli wchodzi na teren waszego państwa, to może właśnie przejmować wasze tereny. I tu jest cały kot pogrzebany, ponieważ jako państwo, jeśli tu jest jedno miasto, a tam za górą jest następne, to mądry król zrobi tak, że będzie miał dość spore podatki w państwie wyznaczone po to, żeby móc zająć jak największe tereny dookoła waszych dwóch miast, ponieważ, tak jak powiedziałem, jeśli ktoś chce was zaatakować, to on musi zacząć od zewnątrz, czyli on musi zacząć od tego krańcowego kawałka ziemi i przejmować je po kolei. I trwa to 60 sekund na razie, a ja to zrobię chyba, że będzie trwało 2 lub 3 minuty, podczas których on musi stać w tym miejscu i nie zostać wyrzuconym. Wtedy dopiero jak przejmie, idzie na następne pole i na następne pole, więc ważne jest to, co zajmujecie i jak zajmujecie. Niekoniecznie musicie budować coś pod ziemią lub nad ziemią, tym bardziej, że to nie zmieni faktu, że ktoś może... To wręcz jest na odwrót, ponieważ jeśli zbudujecie jakąś fortecę pod ziemią, to ktoś stojąc nad wami w tym miejscu, on będzie przejmował wasze tereny. On tu będzie przejmował wasze tereny i wy nie będziecie wiedzieli nawet, gdzie on jest. Więc dobrze jest też sprawdzić, co jest pod wami, czy jakichś tuneli nie ma i nie budować czegoś w powietrzu, ponieważ jeśli jesteście w powietrzu, powiedzmy, że to wszystko jest w powietrzu, to ktoś może sobie stanąć po prostu na ziemi pod wami i o, patrzy, o fajnie, dobra, to postawię sobie tutaj flagę, czyli wypowie wam wojnę i będzie przejmował wasze tereny, a wy będziecie się zastanawiać, gdzie on w ogóle jest, prawda? To by było na tyle, jeśli chodzi nawet o wstęp do wojen w tym pluginie. Myślę, że będziecie teraz w stanie budować piękne miasta. Zapraszam Was do tego. Z pytaniami proszę w komentarzach lub na naszym forum.